First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by
Ja! Ale dlaczego, kurwa?
Thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space.
Jeszcze dwóch, jeszcze
Leżeć pieski.
O!
Ej, ja mam raka, kurwa, jakiegoś!
I'd have known for just one second you'd be back to bother Nie, no.
O pierdoli! Kurwa!
Just turn around now, 'cause you're not
Kurwa! Polkowska!
Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? I crumbled.
Kurwa jebana!
Lay down and die.
Elo?
Oh, no, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll be alive.
Jaką ja jestem ścierą! Ja powinienem się kurwa zatrudnić w oknoplaście, kurwa, i mnie powinni wycierać kurwa, na szybie, bo jestem taką kurwa, szmatą najgorszą. Pałac. Kurwa! Śmieciu jebany! B. Nie, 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 nie! <laughs> Kurwa mać, bo on mnie rozproszył!
Wyskoczył!
Nie wziąłem broni.
Nie pikuj, nie pikuj na razie, Nex.
Czekam, czekam.
Nie, nie.
O kurwa. Ja
Ja pierdolę, ja pierdolę!
Co się dzieje, kurwa?
Jakim ty jesteś kurwa miernoty?
Jesteś... Nawet jesteś...
Eko,
Leży? Ej, możemy w sumie na B ich dojechać nawet.
Ta, bo dojechali.
Chuj, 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 dojedźmy ich. Jazda, panowie, ale nie na obieg, nie na obieg.
Dobra,
Leży? Jeszcze jeden chyba.
Rampa.
Ej!
Nice. Jeszcze jest za side'em.
Side, side.
Dojedźcie, to jest A W P.
Zabijcie, zabijcie, zabijcie go. Nice, pięknie.
Leży. No plant A.
A
Czekaj, bo Xayoo, Xayoo splantowałem na jego oczach i pobiegł B, wiesz?
Patryk.
<laughs> Oni chyba odbijają tą ostro.
Oni B szukają, ty, jeden leży,
One na B, wraca, wraca, wraca teraz, uwaga. Nice, pięknie, Dawid.
Dole, pięknie.
Nie no, ten C S dwa to po chuj jest. Rozumiesz, że to jest beta, debilu je jeden z drugim i oni ku- po to wypuszczają betę, żeby ku- właśnie naprawiać, jak coś jest zjebane, wy rozumiecie słowo beta k***a przy k***ie, które, bo nie mogę czytać tych k***a waszych wiadomości przy to nie jest oficjalna k***a wersja, że oni już wypuścili grę i wszyscy mogą grać. Kurwa! Ja dole, wchodzą k***a przychodzi tam, a zajebista kurwa, no, y, kurwa, delay jest kurwa na strzelaniu kurwa. Ja p***ole, ogarnijcie p***y. Dajcie się ludziom pocieszyć z tej gry. O łe! Nie no, tak jest wazelin dłoń. Ale gram. <laughs> Muszę grać. Kocham C S G O. Już mi, już mi już za, za, za długo to trwało, żeby, żeby nie grać tą ręką. Jest, wchodzi Antek!
Zamknij tą p***ę, bo drzesz tą tak japę. Pod oknem.
Kon, kon za mną! Leży.
Fleszuję dżunglę.
Nie wiem skąd, bo przez smoka.
C T! Bombę weź na galę.
Wyszedł, k***wa.
Ej, B za tobą.
Wyszedł, wyszedł, on jest w sajcie.
Nie ma go w sajcie, już jest C T, C T już jest.
Jest.
C T już jest.
Dwóch ma zero ogólnie, next. Oni mają po zero, bandura i ten. Po co, k***wa?
Ja nie wiem, co wy robi?
Kurwa, na
Ja pierdolę!
Już teraz zacznij grać w War Thunder. Jest to jedna z najbardziej rozbudowanych gier pod względem machin i pojazdów wojennych dostępna na rynku. Cechuje się tym, że posiada aż dwa tysiące samolotów, czołgów, helikopterów i okrętów wojennych, którymi możesz toczyć pojedynki z innymi graczami. Co ważne, każda machina została stworzona z niesamowitą pieczołowitością, jeżeli chodzi o detale. Gra posiada wiele różnych trybów rozgrywki, oferując przy tym wciągające potyczki z innymi graczami. Dodatkowo machiny, które są dostępne w grze, pochodzą z czasów obecnych, jak i nawet z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Co ważne, War Thunder posiada również niesamowitą grafikę w cztery K, realistyczne efekty dźwiękowe, a także ścieżkę dźwiękową, która spowoduje, że zatracisz się w rozgrywce. Koniecznie przetestuj samolot A dziesięć A. Mi najbardziej spodobała się możliwość latania przy widokach zapierających dech w piersiach. Walka w powietrzu jest bardzo emocjonująca i wymaga szybkiego myślenia. Co ważne, nie potrzebujesz dodatkowego sprzętu do latania samolotami lub helikopterami, a to wszystko dzięki trybowi Mouse Aim. Nie zastanawiaj się, zacznij grać w War Thunder już teraz. Zarejestruj się na swoim P C, P S-ie, Xboxie lub starszych konsolach. Wchodząc z mojego linku w opisie dostaniesz paczkę bonusów, w skład których wchodzi wiele pojazdów premium, ekskluzywne konto, wspomagacze, boostery i wiele więcej.
Kurwa! Kurwa!
Wierci sąsiad chyba u ciebie coś.
Zrobię.
Ta, jest gdzieś blisko na drewnie.
To ten co to pod C T.
Co?
Nie no, rzeziorek kosę wyciąga.
Ej, weźcie, zróbcie klipa z tego! Co to było w ogóle? Ej, Kuba, zeskocz tu mnie busnij.
No,
Dzięki, ty tu zostajesz teraz.
Aha. To co ty mi k***a zrobiłeś?
Jeziorek obchodzi.
Gdzie long?
O kurwa mać.
Mam złamaną rękę. Pałac mi musi ktoś Stop!
Box jeden.
O k***a, przepraszam.
A! Pod B. Ci smoka palaka. Aj.
Ej, brawo Pyka, to było w chuj ważna runda to była.
A!
Pięć.
A, nie trafiłem! A! Ale zajebałem, kurwa! A! Ja pi... nawet w krzesło nie potrafię trafić. A! Ej, chyba se rękę złamałem. Ej, stop, stop, stop!
Kiedykolwiek trafiłem w openingu. Naprawdę. Ej!
Jakbym mu wykupił z otwartej. W G T A pięć oczywiście.
No i dał drugą.
Mid pushing.
Kurwa!
Smoke, smoke.
Dzinold zapomniał o tym, że jak miał siedem lat, to miał tyle wzrostu co ty.
Nie.
Dobry T... Dobry T T S. Dzinold zapomniał o tym, że w wieku <laughs> siedmiu lat miał... Człowieku! Nie rzucaj się do mnie, bo twój V I P, który jest u ciebie osiem lat na kanale, cię wyjaśnia. Serio. Mateusz, daj se spokój. To jest nierówna walka, bo jeszcze jakby twoja publika za tobą stała.
Pod konem.
Ja dole! Kto takie najdy daje? Patrz, jakie to jest śmieci! Speedy stoi! Ku... Śmieci jebany!
Zajeb... Idę się.
Pod drewnem.
Ale mnie... Nie! <laughs> Ja mam raka chyba.
Gdzie oni są?
Pod drewnem i schody.
Łyska paraliż mózgu.
No, ja mam paraliż. Nie no dobra, ta gra jest... Widzowie, poważna informacja teraz na starcie. Pamiętacie, jak mówiłem, że jak będzie y, wygrana, to będzie widzowie drunk stream. Ale dzisiaj byłem w szpitalu, y, zostało stwierdzone złamanie w mojej ręce, jest bardzo duża opuchlizna. I niestety, ale pan doktor przepisał mi antybiotyk. A jak wiecie, antybiotyku nie można łączyć z alkoholem. Więc stwierdziłem, że po prostu antybiotyk zaczniemy od jutra. Także jestem. Nic się nie stanie. Jeden dzień, jeden dzień, jak, jak poczekamy, to nic się nie stanie. Miał być antybiotyk.
Bejtuję, schowaj się.
Nice, czarny.
O kurwa. Jadą B. B wjechali. Też dawaj, no kurwa.
Ja pierdolę! A zrobić, bo się kunia boję?
Bo się kunia boję! Kurwa, jak tu posprzątane!
Ja
Jakby to Agata normalnie. U mnie tak Agata jak wysprząta podłogi, tak jest tak samo. Taki clean.
Nie.
Ja pierdolę, trzydziesiąte levele face i dostają od Golden Five! Major, nadchodzimy! Ej Speedy, sorry, że się tak zrage'owałem, ale mnie tak wkurwiłeś, bo zrobiłeś mi takiego pika na rampie, k***a, na ten wazon.
A, no, a wiesz co, bo
Myślałem, że ja cię k***a, zajebałbym ci takiego! P K nie rozpędza się tak, bo jeszcze z dychy wyjdziesz.
Pushing. Out.
Nice.
Nice. Nice.
Jestem synem kurwy. E, nie, nie, nie jestem!
Co za debil.
Wysyłam to twojej mamusi, kurwa.
Myśmy chaty otwartej, kurwa, robili tam.
Do prawej, do prawej, do prawej! Ja bym sobie jeszcze jednego w C S A zagrał.
Nie z tego C S A. Już Valorant jest lepszy.
Co ty p***olisz teraz?
Coś powiedział teraz.
Już wolałbym z Diablesem w Valoranta grać.
No to masz już nieźle najebane w bani.
Pamiętaj, aby sprawdzić War Thunder. Kliknij link w opisie, dzięki któremu otrzymasz paczkę bonusów, w skład których wchodzi wiele pojazdów premium, ekskluzywne konto, wspomagacze, boostery i wiele więcej.